Jestem dziennikarzem śledczym, staram się nie namawiać Państwa do głosowania na żadną partię i tego generalnie nie robię, bo odkrywam Państwu rzeczywistość, jaką macie Państwo zakrytą. To jest rzeczywistość niewidoczna gołym okiem, a w Państwa sercach, głowach, sumieniach jest to, by po prostu no, na bazie tej wiedzy, wiedzy innej, dokonać jakiejś tam, dokonać przemyśleń i podjąć taką, a nie inną decyzję. Natomiast ja generalnie mówię o tym, żeby, jeżeli ktoś mnie pyta, głosować na ludzi przyzwoitych, po prostu na ludzi przyzwoitych. Siedząca tutaj obok mnie <laughs> pani Ela jest właśnie taką osobą. Mamy wspólnych przyjaciół z Kanady, tak? Wspaniałych ludzi. Wiem, że
Razem zostałyśmy wyrzucone.
jeżeli tak mówimy o Wioli Kardynał, wspaniałej osobie i jej mężu Tomku, jeżeli dane ci będzie być senatorem, to ja wiem o tym na pewno, że będziesz bardzo dobrym, porządnym politykiem, dobrym senatorem, będziesz dobrze reprezentowała swoją społeczność. Nie traktujcie Państwo tego jako spotkanie wyborcze. Ja nikogo nie namawiam do głosowania na żadną partię, ale mówię o tym, że trzeba głosować na ludzi przyzwoitych. I siedząca tu mnie osoba taką osobą po prostu jest. I tyle chciałem powiedzieć.